Jak kupować w Biedronce by Szymon Czykański.
Ale są takie za 2,19 takie. O.
Szymon, daj nam poradę, jak kupować lody w Biedronce.
Nie kameruj.
Kameruj.
Albo kup banany owocowe.
Banany owoce. Owoce bananowe.
Banany owocowe. No ale Hania.
Kup banany owocowe, bo one są dobre.
Bananowe.
Bardzo bananowe i bardzo, bardzo owocowe.
Banany owocowe.
Takie bardzo
Batony!
Batony owocowe. To jest banany owocowe.
A tam. No. Idziemy do następnego. Nie dowiedzieliśmy się, jak kupować lody, ale dowiedzieliśmy się, jak kupować banany owocowe. Teraz idziemy tutaj. Tu jest owoce morza.
Tu jest
Tak, film promo Biedra.
Ja kupiłem, ja zrobiłem sobie. Czekajcie, zaraz wam pokażę.
Promujemy Biedrę. Nie wchodź w kadr. Koniec. Nie chce mi się tego. Biedra.
O!
Biedronka. Codziennie. Codziennie. Niskie ceny.